Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam top pięć prezentów dla ma- domowego majsterkowicza. Yy, czy tam samochodowego majsterkowicza, jak se lubi pomajsterkować przy aucie, w garażu. Słuchajcie, powiem wam tak, wydaje mi się, że top te pięć pre- prezentów, rzeczy, które wam tutaj przedstawię, to są rzeczy, z których każdy facet będzie zadowolony. Nie wiem, od czego tu, słuchajcie, zacząć. Zacznijmy może od tego, co mam pod ręką. Słuchajcie, suwmiarka. Suwmiarka. Suwmiarka z odczytem elektronicznym. Możemy sobie zmierzyć, nie wiem, tu mam jakiś klucz. O. Skalibrujemy. I możemy sobie pomierzyć. Słuchajcie, suwmiarka z odczytem elektronicznym. Yy, koszt takiej zabawki to jest, podejrzewam, koło... Nie chcę wam tu kłamać, bo się nie orientowałem, bo to też nie było, to było dawno kupowane. Kiedyś suwmiarka z odczytem elektronicznym to był hit, po prostu jak ktoś miał suwmiarkę z odczytem elektronicznym, to się wszyscy do niego zlatywali, bo to był taki bajer. Obecnie dla mnie suwmiarki bez odczytu elektronicznego to są jakieś w ogóle nowość. Odkąd pamiętam, korzystam z suwmiarki elektronicznej i zamierzam też korzystać z suwmiarek elektronicznych, ponieważ są po prostu dokładniejsze. Bardzo fajny prezent i osobiście bym się bardzo z takiego prezentu ucieszył. Może idźmy sobie od tych najtańszych prezentów do tych najdroższych. Kolejne. Słuchajcie, komplet frezów do frezarki. Ja mam tu trzy frezy, z których najczęściej korzystam. Frez taki, z którego się najczęściej korzysta, jak się coś robi, to jest taki, kurczę, co jest z tą ostrością?
To jest taki frez zaokrąglony z łożyskiem u góry. Najbardziej, najczęściej używany frez, żeby coś zaokrąglać. Następnie mamy frezy kopiujące i frezy rowkujące. Ja mam tutaj trzy takie frezy. Yy, powiecie tylko dlaczego trzy, a nie więcej. Ponieważ to są frezy dosyć drogie, bo jeden taki frez kosztuje około dwudziestu do trzydziestu złotych, ale też są Dedry, więc też w miarę porządnej firmy. Nie jest to jakiś badziew, trochę metrów bieżących już u mnie te frezy przefrezowały na różnych materiałach. Yy, dały radę. Yy. Jeśli się nie znacie i nie chcecie po prostu zrobić wtopy, że kupicie mm, po prostu jakieś, no to możecie mu zakupić komplet takich pięciu, dziesięciu, piętnastu frezów. Wkleję wam taki przykładowy link w opisie pod filmem. Co? Idąc do kolejnego, komplet bitów i wierteł. Ja mam tu akurat swój stary, muszę też wymienić na nowy, więc da, dam wam przy okazji, dam wam też link w opisie do dwóch takich zestawów. Tylko jak chcecie kupić faktycznie jakiś porządny zestaw, tak żeby posłużyło to, zakupcie nie MacAlistera, nie Erbauera, nie kupujcie tych jakichś tanich, budżetowych w Castoramach, w Leroy i w tych wszystkich tego typu sklepach. Tylko kupcie porządny DeWalt, Milwaukee. Wkleję wam na dole linki do takich przykładowych Metabo. Pamiętajcie, porządnej firmy, bo wtedy mu to posłuży na długo, a nie zajedzie tego w rok, jak majsterkuje. Co wchodzi w skład takiego mm, zestawu? Bity, wiertła do drewna, bity długie, bit, wiertła do metalu, cztery wiertła tu, do betonu i wiertła do metalu. Czy tutaj oczywiście też bity, tylko już oczywiście rozkompletowane, bo bity to jest akurat komplet narzędzi, który bardzo prosto jest rozkompletować. On nawet tu mam już, tu mam na listwie magnetycznej pięć z tego kompletu. Idąc dalej, kolejne narzędzie. Fajny bajer, poziomica laserowa.
Poziomica laserowa to już no niestety nie jest to najtańszy prezent, ponieważ poziomica laserowa kosztuje to bodajże co tu jest chyba, przynajmniej tak mi się wydaje, że to kosztuje koło stu pięćdziesięciu złotych, stu sześćdziesięciu, więc yy, i to i tak nie jest nic markowego, bo markowe poziomice laserowe Boscha, yy, DeWalta i Stanleya i różnych innych firm kosztują po sześćset, siedemset, osiemset złotych. Taka faktycznie profesjonalna. Już pominę tutaj firmy takie, że nie dostaniecie tego bez problemu od razu, tylko trzeba zamawiać, szukać tego gdzieś, gdzie taki komplet, taka walizeczka, słuchajcie, dwa, nie wiem, która ma trzydzieści na dwadzieścia centymetrów z laserem, z uchwytami do tego lasera i z całym osprzętem potrafi kosztować półtora tysiąca i to są już takie naprawdę bardzo profesjonalne lasery. Ale do prac domowych, warsztatowych wystarczy zwykły laser. Jak widzicie, kreskę na ścianę rzuca i w pionie, i w poziomie. Nie jest to trzysta sześćdziesiąt stopni, ale do, do domowego majsterkowania wystarcza na spokojnie. Jak wiecie, że wasz chłopak ma już coś takiego, co wam rzuca cień i zawsze kreski na ścianę i mu kom-, i kombinuje zawsze, podkładając książki, skrzynki narzędziowe i różne inne rzeczy, to możecie mu kupić statyw do lasera. Pójdziecie do marketu budowlanego, ja też wam wkleję w opisie link do takiej tyczki las-, do lasera. I co, przechodzimy do ostatniego, piątego kompletu narzędzi, yy, czy piątego prezentu na, dla chłopaka, dla faceta. To jest komplet, yy, słuchajcie, grzechotek. Yy, nie wiem, jak to tu zablokować z tym. Co, taki komplet podstawowy jak ja mam tutaj, ile on ma? pięćdziesiąt trzy elementy. Co prawda ja nie mam markowego. Możecie kupić markowy, nie musicie. Markowe trochę złoty kosztują, ja wam wkleję link do odpowiednika tego zestawu, do takiego faktycznie porządnego zestawu tych narzędzi. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie każdy po prostu jest na tyle obeznany w temacie, żeby kupować i wybierać na własną rękę coś takiego, więc ja wam podsunę propozycję w opisie. Co? Tutaj mamy zestaw bardzo podstawowy, rzecz, na której tak naprawdę w komplecie grzechotek zależy nam najbardziej. Mamy grzechotkę dużą, mamy grzechotkę małą, mamy pokrętło, mamy przedłużkę krótką, przedłużkę długą do dużej grzechotki na jedną drugą cala i małą przedłużkę na grzechotkę jedna czwarta cala. Komplet imbusów, tu jakieś jedne bity, tu były też jakieś drugie bity.
I co? Nasadki do trzydziestu milimetrów jest, są wystarczające. Od czterech do trzynastu na małą grzechotkę, na dużą od dziesięciu do trzydziestu. Najbardziej, powiem wam, optymalny yy, zestaw, komplet narzędziowy yy, i w ogóle ja wam wkleję w opisie. Jedynie co wam teraz powiem na etapie omawiania tego w filmie. Ważne w kompletach narzędziowych jest to, żeby się nie sugerować, że on ma yy, siedemdziesiąt elementów, że on ma dwieście elementów, bo dużo osób pójdzie na haczyk, o dwieście elementów, to on tym wszystko zrobi. Nieprawda, bo w tych dwustu elementach ja kiedyś wziąłem, nudziło mi się. Mm, pobrałem sobie zdjęcie na komputer takiego zestawu yy, Worela i yato bodajże na komputer też właśnie dwieście szesnaście elementów. I słuchajcie, policzyłem w przybliżeniu, ile mamy bitów, ile mamy imbusów. Imbusy są ważne, ale ile mamy bitów? Ile mamy rzeczy, których się nie używa przy pracy z samochodem. Tu mamy podstawowy komplet. Trzy płaskie, cztery krzyżakowe. I to jest, to jest podstawa do pracy w samochodzie i tym to są podstawowe rzeczy. Więc nie sugerujmy się tym, że komplet ma dwieście sześć, dwieście szesnaście, dwieście sześćdziesiąt elementów, trzysta. Ponieważ liczy się tak naprawdę, jeśli, nawet jeśli kupicie zestaw, który ma sto elementów. Liczy się to, żeby on miał grzechotki, nasadki, przedłużki, przejściówki z małych grzechotek na duże, wał kardana, różne inne tego typu bajery, żeby było dużo nasadek i wszystkiego po kolei. Nie liczy się ilość bitów, bo jak chcecie ilość bitów, to kupcie sobie taki zestaw samych bitów. Są. Jak chcecie kupić bity. Jeśli ch-, więc ja wam wkleję takie dwa, trzy zestawy yy, narzędziowe yy, do tego, do, no, do filmu w, do, w linku na dole, po, w opisie. Takie dwa filmy, ale chciałem już to nakręcić rok temu, oczywiście mi nie wyszło, nie wyrobiłem się, nie zmotywowałem się do nagrania tego. Nie miałem koncepcji na to żadnej, no więc rok temu nie wyszło. W tym roku jest. Udało mi się. Słuchajcie, to nie jest tak, że ja to wstawiam przed świętami. Tytuł pewnie też będzie top pięć najlepszych tam prezentów na święta, bądź yy, czegoś w tym, coś w tym stylu. Są to prezenty, które możecie kupić mm, chłopakowi na Gwiazdkę na imieniny, na urodziny, yy, na rocznicę. Nie wiem, jest to, są to rzeczy, które możecie naprawdę kupić yy, ten. A jeśli boicie się kupowania czegoś takiego, że mu się coś nie spodoba, że ten... Chociaż nieprawda, bo każdy prezent, który dajemy, spodoba się mniej lub bardziej. Zawsze pozostaje jedna z najbardziej, czyli karta podarunkowa po prostu do marketu budowlanego. Na pewno wykorzysta się, sobie fajnego można sprawić. Więc co? Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!